Siemano! Dzisiaj pokażę Wam alternatywę dla programów takich instalowanych na komputerze, program przeglądarkowy do edycji zdjęć wideo. Otwieramy w przeglądarce stronę internetową i tu mamy od razu dwie opcje. Dwa programy, tak jakby samodzielne. Mamy opcję PixlR X i PixlR E. Trochę się różnią od siebie. Możemy sobie zobaczyć, czym one się różnią. Dodatkowo mamy też opcje płatne. W darmowej opcji mamy, no dużo, dużo jest tam możliwości, a w tych opcjach dodatkowych mamy takie bardziej zaawansowane narzędzia. Dodatkowo możemy sobie ściągać takie gotowe filmiki, takie krótkie prezentacje, ale wystarczająca jest ta wersja taka podstawowa. Pokażę Wam, jak można sobie ładnie, fajnie, szybko obrobić zdjęcie. Niestety, jak widać, czasami zdjęcie się nie chce wczytać, bo to jest tylko przeglądarka, więc zależy od internetu, zależy jak jest obłożony pewnie ten program, więc tu mamy czasami kłopot. Ale ja sobie kiedy wczytałem później to zdjęcie, obrobiłem, dlatego tu widać katalogu, który tu pokazany, to zdjęcie ja już tam jedno obrobiłem, ale pokażę Wam od początku, jak można obrobić sobie zdjęcie. Mamy tu takie podstawowe opcje. Ja się zajmę głównie wycinaniem tła, czyli pewnych elementów w tle. Tu mamy takie cztery właściwie opcje, takie automatyczne wycinanie, taką no, dodatkowo takim pędzelkiem, który możemy sobie zaznaczyć lasem, czyli dokładnie sobie ten kształt zaznaczyć i jeszcze taką opcję automatyczną bardziej. Jeszcze pokażę Wam takie opcje podstawowe. Trochę nieskładny jest ten filmik, ale Wam dam taką krótką prezentację, jak ja tam zrobiłem to zdjęcie. Warto się tym programem zainteresować, dlatego że można bardzo łatwo sobie szybko wczytać zdjęcie. Można sobie ładnie wyciąć z tego zdjęcia jakieś tło, poprzerabiać szybko. Dodatkowo pokażę Wam jeszcze na drugim zdjęciu, że można sobie na przykład wyciąć, zrobić to na warstwach, czyli to jest bardzo przydatny program. Podobnie jak w Gimpie mamy też te warstwy, tak samo tu istnieją te warstwy, które możemy sobie nałożyć na siebie i przygotować sobie odpowiedni, znaczy na jednej warstwie sobie zrobić na przykład wycięcie tła, nałożyć na warstwę, gdzie mamy inne tło i zrobić sobie taki kolaż obrazów dwóch. Także to jest bardzo, bardzo fajna opcja, przydatna. No co tam jeszcze możemy zrobić? No inne opcje kolorowania, zniekształcania zdjęć. Może pokażę w innym filmiku, żeby to nie było za długie. Także piszcie w komentarzach, czy dać Wam jakąś jeszcze rozbudowaną wersję tego programu, czy wystarczy taka zajawka, gdzie wchodzimy sobie po prostu tylko na stronę internetową. Poniżej dam link do tego programu, żebyście sobie mogli przetestować te opcje. Według mnie jest to bardzo fajna, szybka alternatywa bez instalowania. W każdym momencie możemy sobie wejść na taki program z przeglądarki, wczytać zdjęcie, obrobić bardzo szybko. Naprawdę super opcja. Przygotowuję oczywiście jakieś filmy na 1000 subów.
Nie wiem, jak to wyjdzie jeszcze, no ale w każdym razie jakieś zakupy nawet porobione, jakiś lepszy mikrofon. No i zobaczmy, co tu jest w środku. O. Mamy taki pop filtr. No z fotelem właśnie też miałem ostatnio kłopoty. Fotel padł, ja
Początek września padł fotel.
kupić. Opowiem Wam niedługo o tym.